Okej, witamy. Witamy z miejscowości Tynemoth tym razem. No pogoda jest słoneczna. Dzisiaj będzie drugie wyzwanie. Zanurzam się, zobaczymy, jakie tu będą odczucia. Może się troszeczkę rozgrzać, bo podobno trzeba być rozgrzany, żeby dobrze funkcjonować. No i próbujemy, no, troszkę się rozgrzejemy, trochę, żebyśmy nabrali ciepła i będziemy dalej się zanurzać. Rozgrzewam się przed wejściem do morza, bo żeby było ciepło, żeby nie odczuwać tego zimna. No jest, nie ma takiego przypływu, ale podobno szczytowy punkt ma być o godzinie osiemnastej, ale woda cały czas przychodzi do nas. Jest już przypływ. Sprawiłem sobie buty specjalne do wody, żeby nie skaleczyć nóg. Będziemy testować. Jeszcze się rozgrzejemy do...
Kilka przysiadów.
Tak?
Kilka przysiadów,
Będzie kilka przysiadów, czapka jest najważniejsza.
żeby,
Podobno niektórzy jeszcze mają rękawiczki.
żeby krążenie było dobre, żeby wszędzie krew dopłynęła.
Wszędzie jest dopłynięta krew.
No i teraz wchodzisz do gorącej kąpieli.
No i cóż, jak mówimy, kolejne wyzwanie. Testujemy.
Ważne oddychanie. Organizm dotleniony.
Ładnie.
Nie tylko ja się kąpię.
Tak. Dziewczyny, o mało...
A. Jest bardzo fajnie. Także będę próbował.
Dziewczyny się szykują do kąpieli. No widzisz, jakie <laughs> wyślą towarzystwo.
Będę próbował co pewien no bo to nie rozgrzane. Będę próbował co pewien czas. O, zobaczcie, i, i młode dziewczyny też próbują szczęścia w morzu.
Ale się nie rozgrzewają.
Poczekaj, Gosia, jeszcze raz próbuję. Tak, nie byłem pierwszy. Są inni. Jest bardzo fajnie. Tutaj szlafrok potrzebny. Jest bardzo fajnie. Się rozgrzejemy troszeczkę. Także jest super, polecam. Hawa zimowa.
Czapeczkę gdzie masz?
Jest i druga czapka jeszcze.
Drugą masz?
Też, też jest druga.
To którą chcesz założysz?
Tam, tą założę, mam taką drugą, wiesz?
Tamta ci się zmoczyła?
Ta mi się zmoczyła w morzu, wiesz?
Okej.
Jest taka jeszcze druga. Zakładamy. Pełna ochrona. Już całkiem inaczej będzie. Poprawiam strój, trzeba pochować te krótkie.
Okay. O, tutaj ko kolejny y, pan
Kolejny morski <laughs> Arnold, tak.
Arnold. <laughs>
Też bardzo się nie rozgrzewał, ale widocznie ma takie swoje sposoby.
Też nie, nie. Wprawiony chyba.
W boju widać.
Mo możliwe, że od dzieciństwa, od młodych lat.
Tak, tak, ma już wprawę dużą. Idzie chyba pierwsze chyba nie.
Okej.
I no, nagrywamy.
Tak, Gosia już po kąpieli, już ubrana.
Tak, tak.
Także Gosia taką szybką miała kąpiel, a Arnold jeszcze w wodzie.
A pan Arnold jeszcze w wodzie, no. Pan musi być chyba z Anglii, bo, bo zahartowany jest jeszcze bardziej. Ale to następnym razem będzie Gosia miała na wizji wyzwanie.
Tak.
<laughs>
Tak będzie. Gosia tak się trochę krępuje, musi nabrać odwagi, bo tak, no tak, nie wszystko nadaje się do telewizji. Tak te.
Część się wytnie, boczki się przerobi, tu się zamaskuje, także i wszystko będzie super. Nikt nie jest z nas perfekcyjny.